Witam w prezentacji i montażu trzydziestego drugiego numeru Dodge Chargera R T serii Szybcy i Wściekli od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy środkową część układu wydechowego, górę i dół i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy i połączyliśmy dwie części środkowego układu wydechowego. Po montażu części z trzydziestu dwóch numerów mamy zmontowane maskę, kierownicę, przednią część z grillem, wlot powietrza, środkową część układu wydechowego, płytę podłogową z przednim zawieszeniem, dwoma kołami, komorą silnika, silnikiem i jego elementami. Numer trzydziesty drugi. W środku mamy logo kolekcji, informację o wydawcy, zaproszenie do prenumeraty, Suri, fanka prędkości i designu. Suri to jedna z najbardziej zaskakujących bohaterek serii Szybcy i Wściekli. Wygląda jak dziewczynka, ale w tym drobnym ciele bije serce prawdziwej wojowniczki. Jest nie tylko doskonałym kierowcą, ale też autorką oryginalnych winylowych grafik, którymi ozdabia samochody. W Za Szybkich, Za Wściekłych widzowie mają okazję poznać kilka nowych, ciekawych postaci. Jedną z nich jest Suki, zawodniczka, która cieszy się szacunkiem ludzi z samochodowej branży w całym Miami. Nie musi długo czekać, by przekonać się, co ta drobna dziewczynka potrafi za kierownicą odpowiedniego szybkiego auta. Bliskim przyjacielem Suki jest Tay Parker, właściciel popularnego serwisu zajmującego się tuningiem. W przeszłości Tay miała poważny wypadek podczas wyścigu, dlatego musiał skończyć ze startami. Jednak nie porzucił swojej pasji. Dalej jest blisko zawodów, tym razem jako organizator. W tej właśnie roli widzimy go na początku filmu. Przygotowuje wyścig, w którym zmierzyć ma się czterech uczestników. Slapjack za kierownicą Toyoty Supry Turbo M K cztery z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, Orange Julius w pomarańczowej Mazdzie R X siedem F D z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku i Suki w przemalowanej na jaskrawy róż Hondzie S dwa tysiące.
Czekanie na Bullitta. Czwartym uczestnikiem miał być Jacqueline, jednak przed rozpoczęciem wyścigu Slapjack przekazuje wszystkim, że ostatni zawodnik nie dotrze, bo musiał iść do pracy na nocną zmianę. Tej nie jest zachwycony i oświadcza, że nie rozpocznie zawodów, dopóki nie znajdzie kogoś w zastępstwie. Po chwili jednak sam proponuje rozwiązanie. Odbywa krótką rozmowę telefoniczną i już po niespełna czterech minutach pojawia się Nissan Skyline G T R R trzydzieści cztery z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. W nim nie kto inny jak Brian O'Connor, którego niektórzy miejscowi znają już pod pseudonimem Bullitt. Jak wiemy, pod koniec pierwszej części Szybkich i Wściekłych Brian pozwolił uciec Dominikowi Toretto, przez co zaprzepaścił swoją karierę policyjną i musiał rzec się odznaki. Wyjechał więc z Los Angeles i przez jakiś czas podróżował po Stanach Zjednoczonych, biorąc udział w licznych wyścigach. W końcu dotarł do Miami. Mamy zdjęcie i informację, że aktorka i modelka Devon Aoki zagrała Suki, dziewczynę kochającą prędkość i design. Mamy zdjęcie i informację, że Suki, Slapjack i Orange Julius omawiają z, z Tayem Parkerem zasady wyścigu, który już za chwilę ruszy ulicami Miami. Mamy zdjęcie i informację, że Ludaki z aktorami Evą Mendes i Devon Aoki na jednym z zdjęć reklamujących Za Szybkich, za Wściekłych. Mamy informację o Devon Aoki. Marka Dodge w Meksyku. Mamy zdjęcie i informację, że grupa F C A otworzyła w Meksyku kilka swoich fabryk. Zakłady w Toluce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zostały znacznie rozbudowane. Obecnie produkuje się w nich modele Dodge, Lincoln, Jeep, Compass i Fiat pięćset. Na zdjęciu z dwa tysiące trzynastego roku widzimy, jak przebiega montaż. Mamy zdjęcie Dodge Journey, jednego z najpopularniejszych modeli produkowanych w zakładach F C A w Meksyku. To bardzo przestronny S U V, którym wygodnie podróżować może aż sześć osób. Mamy pokazane części i ich opis, obszar montażu, mamy instrukcję montażu.
I pokazany układ wydechowy po montażu. Na ostatniej stronie mamy tła i loga. Osoby posiadające prenumeratę z trzynastą przesyłką zawierającą numery od trzydziestego pierwszego do trzydziestego czwartego otrzymywały trzeci segregator. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.